Jesteśmy tu, a chcemy być tutaj. Jak tak na ciebie patrzę, to widzę, że tobie chyba nie potrzeba więcej niż trzydzieści procent z tej matmy. Potem chcesz zapomnieć o tej głupiej szkole i nauce, więcej ci nie potrzeba. Zgadłem? No ale czego się cieszysz? Ktoś powiedział, że będzie łatwo? Ile razy ja sam się uczyłem jakiegoś nudnego, badziewnego syfu, a i tak wychodziło na końcu. Dlatego dzisiaj zrobimy wyprawkę. Co spakować w plecaczek na ciężką podróż do zdanej matury? Pięć najgorszych pułapek przy nauce nudnego syfu, przez które możesz spaść prosto w sierpień. Dobra, zaczynamy tę trudną naukę i tu się pojawia pierwsza przeszkoda. Przełęcz debilizmu. Bo co się okazuje? Że wiesz zero i to tak kompletne zero, że nawet nie wiesz, czego masz się uczyć i od czego zacząć. Jak otworzysz książkę, to od razu dostaniesz na pysk milion jakichś trudnych słów typu parabola, pierwiastek, pochodna, pierdolony sześcian. Odechce ci się szybciej niż ci się zachciało, bo nagle trzeba myśleć w ogóle co zrobić, nie? Dlatego to, czego potrzebujemy, to konkretny plan. Taki, który da się spełnić od początku do końca nauki. I oczywiście ciężko ci będzie taki wymyślić od początku do końca samodzielnie, jeżeli kompletnie nie znasz tematu. No i po to na przykład istnieje publiczna podstawa programowa, którą możesz sobie przeczytać. Powodzenia. Dlatego jeśli ciężko ci znaleźć plan od samego początku, to poszukaj jednej rzeczy, która jest łatwa. Serio, musisz postawić taki pierwszy krok, bo wejdź sobie na arkusze kropka p l, weź jakiś dowolny arkusz z tej matury podstawowej z matmy i spróbuj sobie ogarnąć trzy pierwsze zadania. Serio, zazwyczaj to jest dokładnie, dokładnie to samo za każdym razem, bo nauka matmy jest taka sama jak nauka na przykład jakiegoś języka obcego. Musisz po prostu zrozumieć język matematyki, bo tam się mówi o prostych rzeczach, ale one mogą być dla ciebie trudno nazwane. Jak podbije ktoś do ciebie na ulicy i zacznie ci nawijać po chińsku, to nie zrozumiesz tego, nawet jeżeli pyta cię, nie wiem, gdzie jest najbliższy McDonald's. Powoli, na spokojnie. Na początku nawet nie ma jakoś dużo definicji, tylko jakieś potęgi, mnożenie i tak dalej. Więc jak już jednej małej rzeczy się nauczysz, to dalej naprawdę już będzie tylko coraz łatwiej. No i dobra, pierwszy krok za nami, pierwszy mały sukces i coś już ci się udało zrobić, coś już umiesz i im dalej w króliczą norę, tym bardziej okazuje się, że materiału jest coraz więcej i jest coraz trudniejszy. Dochodzimy do pionowej ściany rzeczywistości. Jak się tutaj wdrapać? Materiału nie jest nagle coraz więcej, tylko coraz lepiej go dostrzegasz i coraz bardziej respektujesz ten przedmiot i wiesz, z czym to się je. To ma nawet swoją nazwę, efekt Dunninga-Krugera. Czyli jeżeli zaczynasz się czegoś uczyć, ogarniasz pewne podstawowe pojęcie, nagle okazuje ci się, że wiesz wszystko, ale im dalej w las, tym trudniej się robi i czujesz po prostu, że wiesz mniej. I wtedy jest cię najłatwiej zniechęcić. I to jest moment, który jest trudny i bardzo zniechęcający. Pojawi się tu na pewno wyparcie i gadanie, że matura jest ci niepotrzebna, że w ogóle nie warto się tego uczyć i będziesz próbować jakoś siebie od tego odciągnąć. Jest ci ta matura potrzebna, jak ci to jeszcze skutecznie udowodnię. Ale co ciekawe, takie wyparcie pojawi się nieważne, czy zaczniesz w styczniu, czy w kwietniu. To, że materiał jest dużo i przytłacza, jest kompletnie niezależne od tego, kiedy zaczynasz się uczyć. Ale spokojnie, zobacz. Nauczyliśmy się już czegoś, więc masz jakieś podstawy, prawda? Ten pierwszy krok przeprowadziliśmy od początku do końca, więc teraz bierz się po prostu za ten drugi krok. Nie patrz jeszcze na całość. No bo okej, zdobycie szczytu nie jest łatwe, ale postawienie kolejnego kroku jak najbardziej jest. Więc nie patrz po prostu w górę, ani w dół, a po prostu maszeruj dumnie dalej. Pokonuj te pojedyncze kroki i będzie okej. I ta ściana już nie będzie aż taka pionowa. Będzie się dało potem wdrapać. Dobra, kroczek po kroczku jest! Udało nam się przejść dalej. I oho, kolejny problem. Sufit. Witamy w osypisku wiedzy.
Bo okej, trochę na pamięć udało ci się przejść ten trzeci temat, ale teraz czujesz, że ten pierwszy już powoli pewnie wypada, bo nie umiesz na przykład z pamięci powiedzieć, czym jest pierwiastek. Demotywujące, w końcu nie chcielibyśmy, żeby każdy temat tak wypadał, co nie, jak się nauczysz dwóch kolejnych dalej. Będzie ci się wydawało, że tego tematu już kompletnie nie umiesz, ale co się okaże, to że jak spojrzysz nawet na dwie minuty na ten poprzedni temat, który ci wypadł, to jednak przypomnisz sobie, ogarniesz to i to bardzo szybko. I powiem ci więcej, to nawet lepiej, że zapomnisz na chwilę ten temat, dlatego że uczenie się definicji na pamięć to też nie jest do końca ta droga. Więc taka powtórka tematu po czasie pomoże ci na niego spojrzeć jeszcze raz z nowej perspektywy i nie będziesz się uczyć na pamięć, a w końcu zrozumiesz. I nawet coś ci zacznie wychodzić, aż może polubisz matmę. Dlatego myślimy o tym zawczasu. Co dwa tygodnie jakaś mała próbna matura, bo zwróć uwagę na jej układ. Tych rzeczy z matury uczymy się tak naprawdę po kolei, jak one się układają na arkuszu. Najpierw jakieś tam liczby rzeczywiste, potem wyrażenia algebraiczne i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jeżeli za osiem tematów zrobisz sobie jedną próbną maturę, to ona od początku ci przypomni wszystkie te tematy, które już wcześniej ci się udało przerobić. Także te stare tematy gdzieś tam cały czas przy tobie będą. A ja pomogę ci postawić ten pierwszy krok, więc zapraszam cię szóstego stycznia o godzinie siedemnastej na streama, na którym uczymy się pierwszych pięciu zadań z arkusza. Także jeżeli męczysz się jeszcze na tym pierwszym kroku, to to ci może pomóc. Super, teraz już każdy kolejny temat dokłada się do tych poprzednich, zamiast je zastępywać w twojej głowie. I dochodzimy do czwartej przeszkody. I ta przeszkoda zwykle dopada tak koło drugiej w nocy, bo nudzi cię już ta zwykła nauka, słaba ta podróż w końcu od dwóch tygodni widzisz tylko i wyłącznie to samo. Także może pora zatrzymać się w bazie pod trzydziestym procentem, ale jak tak już siedzisz, to się zaczynasz zastanawiać, ile ja tak naprawdę potrzebuję na te trzydzieści procent? I wtedy zaczyna się kalkulacja, jak zdać tę maturę, idąc po najniższej linii oporu. I zaczyna się szukanie jakichkolwiek ścieżek wokół, byleby tylko jak najmniej od tej pory się już narobić. A tu może jakieś przecieki z Podlasia, a tu może ktoś na klasowej wie, co będzie na maturze. A może starczą mi tylko pewniaki od tego przystojniaka, a cała reszta mi już nie będzie potrzebna. Co ci powiem o takim myśleniu? Nie, nie warto, bo przecież w miejscu, w którym już jesteś, no to masz pewne flow tej nauki. Ona już sobie ładnie płynie, a przez te wszystkie kalkulacje i znajdowanie jakiejś cwanej drogi na siłę, stracisz całą tą płynność i już ci się odechce. I to, co czujesz w tym momencie, to nie jest żadne wypalenie, ani całkowity sufit, którego już nie możesz przebić i nie możesz nauczyć się więcej. Nie, to jest zwykłe zmęczenie, chęć pogrania w ligę i odejście trochę od tej nauki. A pewnie do tej pory i tak już nawet nie była taka straszna i taka zła, tylko trochę głupio ci to przyznać, nie? Że jednak to jest fajne. I to, że czujesz zmęczenie, jest jak najbardziej okej. Widzisz, możesz poczuć dumę z tego, że udało ci się już zajść tak daleko, że po prostu musisz odpocząć chwilę. Ostatni czas nauki był naprawdę intensywny, więc zasługujesz na tę przerwę. Także odpocznij sobie na spokojnie, ale myśląc o czymś kompletnie innym, a nie o tym, jak przejść tą naukę naokoło, żeby się narobić jak najmniej. A potem sobie wrócisz i działasz dalej. A tymczasem omijamy już bazę pod trzydziestym procentem i spacerujemy dalej. Witamy w schronisku imienia Świętego Jutro. Domyślasz się pewnie, co się będzie działo tutaj. I to się pojawia też na każdej skali.
Jak jesteś miesiąc przed, to odłożysz na tydzień przed. Jak jesteś dwa dni przed maturą, to odłożysz naukę na cztery godziny przed maturą. Także zadbaj już, żeby to było regularne. Szczególnie takie momenty jak pierwszego stycznia. Nie pracuj od dzisiaj nad tym po cztery godziny dziennie, na siłę, to nie ma być walka z samym sobą, bo się będziesz gorzej czuć i nie wytrzymasz z tą nauką dłużej niż trzy dni. Za to zacznij powoli, popracuj nawet te pięć minut, ale nie zero. I dopóki będziesz w stanie utrzymać te pięć minut codziennie, regularnie, to będzie ok. I potem powoli możemy ten czas zwiększać. To będziesz już w stanie utrzymać. A jak potem zaczniesz to olewać, bo niby masz jeszcze dużo czasu, to wiesz, co się stanie? Przed samą maturą zestresujesz się dziesięć razy bardziej, bo pojawi się taka myśl. Miałem tyle czasu na naukę, czemu nie zacząłem się uczyć wcześniej, tylko jak zwykle na ostatnią chwilę? To moja wina, wszystko i teraz nie zdam. Panika. A jak zaczniesz powoli i będziesz utrzymywać tą naukę regularnie, to nie dość, że się mniej zmęczysz, mniej zdenerwujesz i mniej się będziesz stresować. Same plusy, dosłownie nie ma minusów tego. Dlatego ruszaj dupę już teraz i do nauki. Lepszego momentu nie będzie, nawet jeżeli właśnie srasz.